Dzień dobry Państwu. Za chwilę zrobię odczyt Tarota Akaszy dla Wagi na tydzień 34 roku 2023. Sam jestem spod znaku Wagi i widzę, że tydzień rozpocznie się przepięknie. Odwrócona karta Buddy. Buddy, który jest oświecony, jest gotowy do drogi. Jest to ktoś, kto panuje nad rzeczywistością, a nie rzeczywistość nad nim. Jego serce panuje nad umysłem, a nie umysł nad sercem. Inni podążają za nim. Też tego pragną doświadczyć. Druga karta. Ten kapitan przez tą wielką lunetę patrzy w przeszłość właśnie na tego Buddę. On mówi do nas: przypomnijcie sobie, kim jesteście. Nie zapomnijcie o tym oświeconym Buddzie. Więc jest to tydzień nieskończonych możliwości. Pojawia się karta róż z dziećmi odwrócona. Mogą się pojawić problemy, albo jakaś choroba, awantura, wypadek. Coś może tutaj nastąpić. Może pojawić się wtedy w rodzinie, wśród przyjaciół wiele osób, które będą mówić, co trzeba zrobić, ale trzeba pamiętać tutaj o tym, że to my mamy wspierać swoje dzieci i to my znamy najlepsze rozwiązania, tym bardziej, że przed tym problemem stoi karta oświeconego Buddy, więc kto inny wie, co zrobić z tym problemem, jak nie oświecony Budda. Więc wy będziecie wiedzieć najlepiej, co robić. Pojawia się królowa zwojów. Jak widać po okładce, królowa Akaszy, kobieta mająca połączenie w samym źródle, mająca dostęp do całej wiedzy Akaszy, specjalizująca się w komunikacji, w odczytach. Może to być kobieta, jakaś przyjaciółka, koleżanka, może ktoś z rodziny, kto pomoże nam w jakimś projekcie, ale może to być także miłość, która się pojawi w tym tygodniu.
I o tym mówi także ta karta. Zauważcie, odwrócony sfinks. Sfinks pilnuje tajemnic, wiedzy tajemnej, ale kiedy on jest odwrócony, to ta wiedza zostaje zasypana przez piaski pustyni. Jest niedostępna dla nas. Skoro ta kobieta posiada tę wiedzę, ale nie dla tej wiedzy do nas przychodzi, to znaczy, że chodzi tutaj o bliższe relacje. Serce piramidy. Główny przekaz dla nas na ten tydzień. Są to pola Akaszy. Akasza dla nas się otwiera z jej wiedzą, energią, mocą. To wszystko jest dla nas otwarte w tym tygodniu. Otwarta Akasza, oświecony Budda, królowa Akaszy. Są to naprawdę przepiękne karty dla nas na ten tydzień. Pojawia się znów tutaj na karcie róż jakaś umowa, która zostaje zerwana. Umowa zostaje zerwana i prowadzi to do wejścia w taką jesień życia, że nasza aktywność maleje, energia spada, ale co nie znaczy, że nie możemy zachwycać się tą przepiękną jesienią, przepiękną przyrodą, tym, co oferuje nam rzeczywistość, ale może się zdarzyć tak, że w tym tygodniu pojawi się jakieś zerwanie kontraktu, na przykład w pracy, po czym nastąpi proces spowolnienia. Tylko że ta karta środkowa piramidy mówi nam raczej o tym, że ta praca, jeżeli dla nas się zakończy, to ona nie była dla nas korzystna, ponieważ Akasza dla nas jest otwarta, my jesteśmy cały czas pod wpływem pozytywnych energii, wręcz te zjawiska, które mogą dla naszego umysłu źle się kojarzyć, Ktoś z nami zerwał umowę, stało się coś złego, ale jakby ta Akasza, nasze wyższe siły nas oczyszczają, likwidują z naszego życia to, co nam nie służy. Więc patrzmy poprzez serce, poprzez serce oświeconego Buddy i obserwujmy tylko, co się dzieje na zewnątrz nas. To, co umysł powie, że jest złe, za miesiąc, za dwa okaże się, że było genialnym rozwiązaniem i darem od losu. Dziękuję bardzo i powodzenia w przyszłym tygodniu.